Bosak wyjaśnia, jak masowa imigracja jego zdaniem wpływa na rynek pracy i mieszkań, apeluje też o jasne limity i egzekwowanie zasad pobytu cudzoziemców.
Mieszkaniowym. Uważam, że trzeba ograniczyć masową imigrację do Polski, dlatego że ona powindowała w dół ceny najmu mieszkań, ceny mieszkań, konkurencję na rynku pracy, zdestabilizowała poczucie bezpieczeństwa na rynku pracy. Z drugiej strony
Ale migranci też biorą często pracę, której Polacy nie chcą wziąć i jednak dokładają się do polskiego.
no to zależy wszystko od stawek. To zależy od stawek. Zapewniam pana redaktora, że przy dobrej stawce ciężko pracujący Polak, który chce swoją rodzinę utrzymać, byłby w stanie wykonywać każdą pracę, natomiast migranci tworzą też po prostu.
Gdybyśmy podsyłali migrantów do ich kraju, to myśli pan, że, migra- że demografia byłaby lepsza w Polsce?
Wystarczy przestać przyjmować bez umiaru, a nie odsyłać, a następnie egzekwować ci, którzy utracili prawo do pobytu, egzekwować opuszczenie kraju. Na razie nawet tego nie robimy. Nie mamy ani limitów liczbowych transparentnie ustalanych w parlamencie, ani polityki usuwania no, tych, którzy, których po, po pozwolenia wygasły.
Kogo powinniśmy odsyłać, panie marszałku?